Siemanko widzowie, dzisiaj wam nagram filmik z gry na Robloxie, coś wam tam jest jakieś... Tam jest kiki ciki, czekaj. Ja mam plan taki. Czy, a nie. A, chcę coś wam poka pokazać. A to moja koleżanka, ona też nagrywa.
Hello, hello, hello.
Y, oj, oj, he, ho, ho, ho.
You happy? Hello, hello, you happy?
Coś wam pokażę. Ej, nie, ja nie chciałam tu.
You dead.
O, patrzcie.
Au.
Patrzcie, widzicie?
Mau.
Karolcia, chcę ci coś pokazać.
A. A.
Czekaj.
Tak, co? O, to jestem ja, to jestem ja, to jestem ja, to jestem ja.
Widzisz tę dziurę? Hej, no tak, chodź za mną.
Ja.
Chodź za mną.
Okej. A, to ja wiem, to ja wiem.
Chodź za mną.
Y, a wiesz...
Patrz na ten rysunek.
Bobby Becha!
Ludzie. Silver. Co on ma na plecach? Co to jest na plecach?
Na plecach tu się wkłada baterię.
Jakie on ma pazury? Ludzie. Kto to wymyślił? Boję się tego debilu dziada. A ty?
A ja idę do Chicken Chicken. Jak mogę?
A tam się nie, tam się nie da przejść.
O, a nie, dobra.
Ja chcę przejść.
Później tak. Później. O, to ja. Hello, ja. Dobra, chodź. Uważaj na miny.
Czekaj. No widzę, że to są miny. O, ten.
Znów ja. Znów ja. Znów ja. Znów ja. Hello, ja.
Smoothie. To zaraz jest, bo mówisz smooth. Smoothie. O, tutaj jakieś łóżka. Czekaj, poś, prześpię się.
Poczekaj, bo to jest...
Poczekam na nią, co się śpiewa. <laughs> Śpię.
Gdzieś tu jest.
O, jest.
Dobra, chodź do mnie.
A coś wam pokażę, widzowie. Tego mnie siostra, y, Karolcia nazywa.
Hello.
Karolinka. O, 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 o ja nie.
Plec. Plecki i ogon. Plecki i ogon, plecki i ogon.
Jakaś kiełbasa jest.
Plecki i ogon, głowa.
No. Czekaj, bo ja chcę coś próbować.
A ja chcę spróbować wejść na, na, na głowę.
To na głowę to ty nie wejdziesz, człowieku. Ale do głowy to już tak.
Wchodzę do głowy. No nie mogę. Miau.
Pokazać ci, jak wejść do głowy.
Już weszłam.
No.
Dobra, chodź, ja już idę.
Dobra, czekaj, ja też już idę.
To było dziwne za, za mną, prawda?
No trochę. E!
Ech.
Tam się nie da przejść.
Baba, baba fant.
Ej, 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 ej!
O. No. No, no, no.
Ja idę sobie.
Hello.
Hello.
A hello, chodź do mnie.
Yellow.
Hello.
Moje, moja, moją stroną szybciej.
Patrzcie, ja raz tak zrobiłam. Y, sobie gadam i takie i nagle tak spadam. No.
To trzeba uważać.
No. Ej, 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 ej. A bo ja checkpointów nie zaliczałam.
No.
To nie ja. To ktoś inny.
No.
A, bo to jest jeszcze checkpoint.
A gdzie jestem? O, ja, Dog Day, y,
Dobra. No bo ja nie miałam czasu ich zaliczać.
Crafty Core, y, ta, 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 Piggy, Piggy.
Ratatuj?
<laughs> Ten, y,
Byłeś tak te, ra, ra i takie ratatuj.
y, y, to nie, y, ba, ba, baba fa.
Ratatuj? Ratatuj?
Jakie baba, no, baba, baba fa?
Ratatuj. I raz tak zrobiłam.
Chicken, chicken.
Sobie gadam, gadam i takie ja idę sobie i tak o!
Bądź do hopi hop skocz i Crafty Corn.
Że weszłam, bo a wcześniej spadłam. Zamknij się. Dobra.
Nie, ja chcę mam całe smileing crichers.
Tratata, tratata, trata, rata, trata, ja.
Ratataj, ratataj, ratataj. Uważaj, to jest niebezpieczne, bo to cela y, tego hopia hop skocza.
A to on, on tam nawet tym steruje. Czekaj.
Dobra, chodź szybko, bo cię zabiję.
To jest toksyczne.
Tak.
Aha. To nie chcę być toksyczna.
Hello, hopi hop skocz.
Ty, a on jest narysowany.
On nie jest narysowany.
On nie jest narysowany, mówię. Patrz, to tutaj fajnie nas taśma wiezie. Ech! Nie biegaj, nie trzeba po co.
Czemu y, ta y,
Piggy pig.
Piggy Piggy ma
Pipi pig.
księżyc? Co?
Coś wam pokażę. Y, to jest największy błąd tej gry. Ta gra ma błęd, błąd, bo Pipi Pig nie powinien mieć księżyca.
Tu zamiast, y, zamiast...
Katnap powinien. Nawet tu nie jest księżyc.
Gdzie tu?
Wi- u ciebie.
No.
Widzicie, jak ona jest dopracowana? Ale te pipi pigi.
No weź, no nie obrażaj mi mojego wisiora.
Ale te pipi...
Jak chcesz, mogę cię, jak chcesz, mogę cię ten zagazować.
O.
Chcesz tego?
Nie, nie chcę zagazowania.
Dobra.
Jestem od ciebie szybsza.
A pokażę ci coś.
Ugh, nie mogę przejść.
Locha.
Co?
E, uważaj, bo wejdziesz w wodę.
A! Trata, rata, rata, tu.
Tra, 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 trata.
Uj. Padłam. Przegrałam! A, ku- a, znowu.
Rata, rata, ratatuj.
Ja nie wierzę. Ja przegrywam. Ja przegrywam. Tak nie może być. Jestem... What the? What the? What? What?
Ja, ja jestem hopy hop.
A, a, a. Prawie bym wlazła.
Jestem hopy hop skoczem.
Jestem hop hop skocz!
Co się stało?
Hello, Bobby.
Tylko w pędzel wpa- weszłam. A wy wiecie, jak ja się przestraszyłam? Serio się przestraszyłam. Ale jak weszłam w, w pędzel, to tak się przestraszyłam.
Ale, ale, ale już uważaj.
Serio, uwierzcie mi. Aha. Ja, ja, ja.
Ty, a ja... Fajna, sztaluga jest nawet dobra. Nie.
Kurde. O, o, o.
O. No.
Babi Berhel.
O.
O. Co to? Co to? Chodź. A tam co? A tam co?
O.
Tam nic nie ma.
Poczekaj na mnie!
To? A ty to? A ona przegrała, kurde.
Ale czekaj.
Ludzie.
Bo cię zagazuję. Chodź.
O.
Tam.
Kurde, tu to, to jest jakieś, to jest jakieś, to, to jest jakieś zepsute.
Tam. Hello, znów ja. Hello, znów ja. Hello, znów ja.
Hello.
Hello, znów ja. Ej, dobra, chodź. Hello, znów ja.
Hop, hop.
Hello, znów.
Aj. Spadłam. Kurde.
Ale chodź za mną. Chodź. O, to mój najlepszy przyjaciel. Hejo.
A Dog Day, zaraz wam coś pokażę.
No.
Tylko jak tu dojdę, bo ja u niej widzę, ona jest siedzi koło mnie. Lampeczkę. Choć ta latarka nic nie daje, wam powiem. To, co ona daje, to nic nie daje w tak... Tyle mogłaby dawać jedna latarka. Y... Tyle daje jedna... O. Patrzcie.
Chodź za mną, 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 za mną.
Tutaj. I tutaj. Ja się tędy dam. A tam trzeba iść.
A ja ci chcę coś pokazać.
No dobra.
I chodź za mną.
To jest wysokie.
Tędy. I tam doskocz.
Aj! What? Dobra, doskoczyłam i co?
Poczekaj, ja do siebie pójdę.
Ej, gdzie ty jesteś? Ja jestem na górze.
Jestem. Yy!
Poczekajcie.
Mać, mać, mać. O.
Dobra. Jest. Ja, ona już jest. Coś ona chce mi nie pokazać.
Tu jest uszukane, tu, tu jest uszukane. Tu, po prostu karton włożyli i pum. Przecież humary tak nie wyglądają.
Wiesz co?
Prawda?
Nie no, ja idę tam jak trzeba było.
Dobra, ja już lecę.
A tu jest ta prawdziwa drabinka.
Niebieska.
Nie widziałam.
Jak baba, baba pan.
Nie widziałam tej drabinki.
Come on. O, hello dog day.
Dobra. Eh!
Hello dog day.
Siemanero Dogdejero!
Dobra, ja lecę.
Siemanero Dogdejero!
Ja lecę.
Śmieszna byłam?
Tak.
Lubię was. A!
A to nie ja. To nie ja.
To ty!
To nie ja. Co się stało?
Ej, nie.
Padłam, a nie dotknęłam.
A ty mnie dotknąłeś, ja przegrałam.
Dead. A jak dotknę... Aha.
A jeden, what the fuck. Ej, cofam to, cofam to, cofnij to.
No tego nie, nie zrobię. Tego już się karta nie da. Ej, co to?
A!
Co to?
A tu trzeba pojo- pociągiem pojechać. Jakim pociągiem?
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, ja chcę poczekaj. Też chcę, ja chcę jechać z tobą. Czekaj, on nie odjedzie?
Szybko. Tylko ja, ja idę do przodu.
Rusza, rusza, czekaj, on rusza. Zdążę.
Zdążysz.
Ej, ej, nie mogę. Jestem!
Chodź do przodu do mnie. Do przodu, nie do...
To jest przód.
Jest.
Uff. Ale miałam stresa, wiesz o tym?
Wiem, ja też miałam stresa, że miałam. O, hello Crafty Corn.
O, Crafty Corn, ale on długo jedzie? Może ukrócę im tą drogę. Dobra, już wam odstopuję, już jest trochę...
Kurę wjechali.
A tutaj w ogóle jakiś ja... Ej!
A!
Co się stało?
Uważaj, zabiję cię na zakręcie.
E, to nie ja. O nie, o nie. Doj! Dog Day, przegraj dla mnie.
Oj. Katnap nie Dog Day.
Przegraj! Chodź tą, tą, z tyłu.
Ja chcę do Kicken Chickena.
Aj!
Tęsknię.
Zablokowałam się.
Tęsknię za moim smileing crichers.
Chodź.
Déjà vu!
Kiedy się W? Ej! Ja nie mogę tu wejść.
Ja do przodu.
Mhm. Też już idę do przodu. Ej! Dobra. Zastopuję. Ojoj. To już dalej sama, e, sama pójdę. Dobra?
Mhm. O, jest pociąg. A ja bym chciała, żebyś poczekał.
To... E, to nie wiem. Ale ja już wolę iść sama. Ale nie chcę mi się na ciebie czekać. Co tu jest? To jest koniec gry?
Nie, to nie.
Czy co? Nie wiem.
Musisz drabiną wejść.
Bo ja nie czaję. Ja nie czaję, o co tu chodzi. Może taki filmik z Robloxa, z tych Smiling Creaturesów, czy jak o nich tam się spodoba.
Smiling Critters.
Creaturesów.
Crittersów.
Creaturesów.
Critters.
No co? I co?
Smiling Critters.
I co teraz? A, łoby trzeba przejść.
Mhm.
Łoby, łoby, what the f...
Uważaj, bo tu, bo tu, bo tu się, bo tu się rusza.
To już chyba wiem, jak to przejść. Ale przegrałam. To znaczy spadłam, a nie przegrałam. Cave, jakaś bajka.
Idę w déjà vu.
Déjà vu!
Déjà vu.
Dobra, dobra.
Ej, no niedobra chmura, bo zablokuje.
Nagrywam. Okej.
A!
Coś jest. Mam taki...
Pociąg mi zniknął!
A ja mam taki plan, żeby zrobić tak.
A mi pociąg zniknął.
O Jezu. Mam już dosyć. Kurde. Spać mi się chce. No ale długi ten filmik będzie.
Godzina będzie trwała.
Uwierzcie mi, jak dotrwaliście do końca, to ja nie wiem, już bym nie wytrwała. Okej. Okej! I teraz tam trzeba.
Ja gram w to.
No dobra. Ja tam mam doskoczyć. Tam się nie da. Nie wiem, dobra. Pa widzowie!